Dzisiaj, drodzy Państwo, powiem kilka słów na temat najnowszej książki Oksany Zabużko. Jest to ukraińska pisarka, która w Polsce nie jest szerzej znana. Funkcjonuje w świadomości czytelniczej Polaków bardziej jako autorka znakomitej powieści Muzeum Porzuconych Sekretów. W marcu tego roku za sprawą wydawnictwa AGORA polscy czytelnicy dostali do rąk wybór esejów Oksany Zabużko. Jest to książka bardzo przenikliwa, która diagnozuje współczesny świat, nie tylko sytuację geopolityczną, w jakiej znajduje się Ukraina, nie tylko sytuację zagrożenia, w jakim to państwo się znajduje, ale szerzej jest to książka również o kulturze. Autorka urodzona w Łucku pisze o, o tym, że wierzy w kulturę. Gdybyśmy chcieli czytać jej książkę tylko na płaszczyźnie uwarunkowań geopolitycznych, w jakich Ukraina się znajduje, dokonalibyśmy takiej spłycającej redukcji. Polityka nie jest najważniejsza w tym zbiorze esejów. Najważniejsza jest kultura. Oksana Zabużko wierzy w kulturę, analizuje klasykę ukraińską, bardzo mocno odnosi się do literatury rosyjskiej, opisuje swoje relacje z Józefem Brodskim, którego poznała na emigracji w Stanach Zjednoczonych. Bardzo jasno odnosi się również do Larsa von Triera. Analizuje sposoby obrazowania w jego filmie Melancholia. Jest to taki film, który bardzo wyraźnie pokazuje pewną graniczną sytuację i ta graniczna sytuacja odnosi się również do tej sytuacji, w jakiej świat się znajduje. Jeżeli chodzi o kulturę, nie tylko pisarze są, znaleźli się w optyce jej zainteresowania, ale także, także filmowcy właśnie. Wielki hołd składa autorka tych esejów Andrzejowi Tarkowskiemu. Pisze również o Michelu Houellebecqu. Także jest to bardzo gęsta, bardzo intertekstualna książka, którą myślę polscy czytelnicy powinni przeczytać, nie tylko by poznać twórcze zainteresowania tej ukraińskiej pisarki, ale także, żeby bliżej poznać ukraińskiego ducha.